Ostatni odcinek z tej serii cieszył się dość sporą popularnością na kanale. Wbił on tyle oto łapek w górę, a jeśli wbijecie powiedzmy 600 łapek w górę pod tym filmem, to lecimy z kolejnym i myślę, że będzie wam się podobało. Ja jestem Rogalik i zapraszam was do kolejnego odcinka 5 sekretów Global Elity, a dzisiaj pokażę wam 5 szybkich porad, jak szybciej wbić Globala. Serdecznie zapraszam.
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop.
Numer 5. Ustawienia. Musisz zapamiętać pewną jasną i jawną zasadę. Nie wolno ci zmieniać ustawień jak fucking retard. Musisz mieć takie same ustawienia cały czas. Ja oczywiście proponuję grę na 16:9. Nie zmieniaj swojej rozdzielczości, nie zmieniaj czułości myszy, nie zmieniaj detali, ponieważ bardzo ciężko będzie ci się przyzwyczaić i przestawić na nową. Bez sensu uczyć się praktycznie od nowa grać, strzelać i aimowo się wywyższać. Pamiętajcie, że to nie jest wina rozdzielczości, że wam nie idzie, nie jest to wina sensitivity, a jest to wina na przykład waszego dnia, bądź niewyćwiczenia, bądź nierozgrzania się do meczu, bądź przeciwnik jest po prostu lepszy. Pamiętaj, aby nie rotować swoimi ustawieniami cały czas, bo będzie to tylko pogarszać twoją grę, ani jeżeli ją ulepszać. Jeżeli wydaje ci się, że grasz lepiej po zmianie rozdziałki, jest to chwilowe oczywiście złudzenie, które nie pozostanie na dłużej w twoim umyśle, a dalej po dwóch czy po jednej gierce wrócisz znowu do swojego zwykłego poziomu. Pamiętaj, aby zostawić te ustawienia, wtedy przyzwyczajać się do nich jak najbardziej i będziesz mógł wtedy naprawdę strzelać niesamowite headshoty i niesamowite akcje będziesz mógł robić. 4. Pro konfigi. Wielu początkujących graczy ma tendencję do wgrywania konfigów profesjonalnych graczy. Jednak jest to naprawdę bardzo niepotrzebne, ponieważ każdy swój konfig powinien dostosować do siebie. Każdy profesjonalny gracz również dostosował ten konfig do siebie i na pewno nie będzie on przystosowany do grania zwykłego przez zwykłego gracza. W tych konfigach często znajdują się tak absurdalne bindy, że na przykład pro playerzy mają klawiaturę postawioną bokiem i mają chodzenie na A, W i Z. Pamiętaj, że konfig pro gracza nie da ci skilla, a tylko będzie mógł przysporzyć kilka kłopotów, jeżeli będziesz miał jakieś niepotrzebne bindy i będziesz naciskał guziki, których po prostu nie wiesz, jak używać. Pamiętaj, że najlepiej zrobić sobie swój dopasowany do siebie konfig i grać na nim cały czas, żeby się do niego przyzwyczaić, i to jest naprawdę bardzo fajne.
Look, see, I remember when I met you as a sophomore.
Numer 3. Reloading.
Started out as friends, but I knew that we would want more.
Reloading, czyli przeładowanie, jest jedną z najważniejszych rzeczy w gierkach FPS, czyli First Person Shooter, jaką jest CSGO. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy, ponieważ wielu początkujących graczy robi to źle i przeładowuje swój magazynek za szybko. Pamiętajcie, że każdy wasz przeciwnik słyszy dźwięk przeładowywania waszej broni. Zastanówcie się kilka razy, zanim tą broń przeładujecie i zanim zobaczycie, że macie w niej za mało ammo. Mając w kałachu 15 amunicji, na pewno nie musicie przeładowywać tego kałacha, bo kałach zabija na 4 strzały. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście naprawdę celni, nie musicie tak często przeładowywać tej broni. Nie cały czas będziecie wyładowywać 30 ammo, czy tak jak 20 ammo z M-ki, nie cały czas musicie to przeładowywać.
Spójrzcie kątem oka, jaki macie stan amunicji i czy musicie przeładować, ocencie to dobrze i starajcie się używać tego rozważnie. Pamiętajcie, że zawsze możecie zafejkować swojego przeciwnika, naciskając klawisz R, następnie kombinację klawiszy 3 i 1, co przestawi wam szybko na nóż i szybko przestawi wam na broń z powrotem. Wtedy będziecie mogli zaskoczyć waszego przeciwnika, bo wasz przeciwnik może was zraszować, myśli, że będziecie przeładować, bo dźwięk cały czas się odtwarza, a wy bez problemu zaskoczycie swojego przeciwnika i zabijecie go jednym prostym strzałem. Gwarantuję.
Only know you love her when you let her go. But you let her go. My bitches, my bitches.
2. Kontrola mapy. W zależności od tego, jaką mapę gramy, musimy znać ją perfekcyjnie. Musimy znać smoki, flesze, nade spoty, hide spoty i wszystkie spoty, na których może nasz przeciwnik się chować. Musimy prefire'ować cornery i przede wszystkim kontrolować mapę, na której gramy. Jeżeli grasz randomem, musisz patrzeć sobie na radar, gdzie twoi teammateci skrócili pozycję bądź zajęli jakąś pozycję. Będziesz mógł wtedy kontrolować sobie mapę, bo będziesz wiedział, że stąd na pewno przeciwnicy nie mogą ci przyjść. Musisz odgradzać się smokami, mołotowami, nade'ami i fleszami. Tego naprawdę radzę się nauczyć, bo niby takie małe coś, a naprawdę pomaga. Kiedy zafleszujemy naszego przeciwnika i wychodzimy mu, a on ma full flasha, wtedy satysfakcja jest ogromna, naprawdę wam polecam. Pamiętajcie, aby tą mapę kontrolować i cały czas patrzeć plecy swojemu teammate'owi, żeby przez was nie padł, żeby to nie wzbudziło głupiej dyskusji podczas. Numer 5. Graj w piątkę. Jest to chyba najcenniejsza porada, jaką mogliście ode mnie usłyszeć. Każdy z was, jeżeli znajdzie sobie piątkę graczem na mniej więcej takim samym poziomie jak wy, będzie bogiem MM-ów, gdyż gracze grają w randomie i naprawdę często kłócą się i rage'ują, co jest przyczyną przegranej większości meczy. Jeżeli grasz w piątkę, możesz bez problemu się ze sobą komunikować na TeamSpeaku w swoim języku, dzięki czemu wszystko rozumiesz i możesz kontrolować mapę na wysokim poziomie. Możesz kontrolować wszystko, ponieważ masz swoich teammateów, którzy na pewno cię obronią. Wierzę w to przynajmniej, że na pewno ciebie obronią. Kiedy grasz w piątkę, masz niesamowitą przewagę nad przeciwnikiem na MM-ie, więc serdecznie ci polecam. Znajdź sobie ludzi, z którymi możesz grać na co dzień. W opisie podsyłam ci kilka stronek, na których takich ludzi możesz sobie znaleźć na swoim poziomie i naprawdę każdy z was może takich ludzi znaleźć. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał i mam nadzieję, że wpadniecie na resztę moich filmów. Wpadajcie do dwóch części, które są już na kanale i możecie zobaczyć sobie tam kolejne 5 porad, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że wpadniecie na więcej. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, bo to motywuje mnie do pracy. 600 łapek, kolejny odcinek, trzymajcie się, na razie, peace!